Kasjerzy, jaka była najciekawsza reakcja, z jaką spotkaliście się po nieudanej płatności kartą? A jeżeli podobają Ci się straszne historie w moim wykonaniu, to zapraszam Cię na mój drugi kanał, Mroczny Kącik, gdzie od tej pory będę wrzucał większość creepypast, więc nie zapomnij zostawić suba wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić nowych materiałów. Walnij jeszcze lajka, żeby nakarmić nieszczęsny algorytm i zaczynajmy. W latach 90. pracowałem w sklepie z elektroniką. Facet wybrał sobie nowy telewizor i magnetowid. Chciał mieć gwarancję. Niezła łatwa sprzedaż. Problem pojawił się, gdy zauważyłem, że podpisy były trochę inne, a w tamtych czasach wszystko powyżej 100 funtów wymagało telefonu w celu autoryzacji banku. Tak też zrobiłem i okazało się, że karta została skradziona. Pani po drugiej stronie telefonu powiedziała mi, że mam w miarę możliwości nie przerywać rozmowy i zatrzymać klienta w sklepie, ponieważ wezwano policję. Mówię więc do gościa, przykro mi, ale wygląda na to, że ich system nie działa, więc autoryzacja trochę potrwa. Z początku nie miał nic przeciwko temu. Czekałem i czekałem chyba z 20 minut, gdy w końcu inny klient powiedział: wiesz co kolego, przez ciebie wygląda to tak, jakby ten koleś ukradł tę kartę. Stwierdziłem jedynie, że kazano mi czekać na kod autoryzacyjny, a to trochę potrwa, bo to wina ich systemu, bla bla bla. Po usłyszeniu tego złodziejaszek postanowił się ulotnić, a ja mogłem teraz wyjaśnić dobremu Samarytaninowi, że karta rzeczywiście została skradziona. W najmilszy możliwy sposób powiedziałem mu, że jest frajerem i powinien zachować swoje myśli dla siebie. W odpowiedzi ten tylko wzruszył ramionami i wyszedł, nie okazując prawie żadnego zażenowania. Przez jakiś czas zastanawiałem się, czy czasem nie byli wspólnikami. Dostałem 50 funtów nagrody za skradzioną kartę, przekazałem ją policji, która pojawiła się jakieś 5 minut po tym, jak wyszedł ze sklepu. Powiedziałem im, co miał na sobie, jak wyglądał, ale już dawno go nie było. Pracowałem w dużej księgarni. Pewien mężczyzna podszedł do mnie z dwiema lub trzema poważnymi książkami filozoficznymi. Potem rzucił we mnie swoją kartę kredytową. Nie rób tego kasjerowi, po prostu nie. Nic nie powiedziałem i machnąłem jego kartą. Została odrzucona. Na ekranie pojawiła się prośba, abym zadzwonił do jego banku. Powiedziałem klientowi, że muszę to zrobić. Ten syknął na mnie, żebym nie mówił tego tak głośno. Miałem przy sobie telefon, więc zadzwoniłem stojąc przy kasie. Bank kazał mi skonfiskować kartę, jeśli uważasz, że jesteś w stanie to zrobić. Więc przeprosiłem klienta i powiedziałem, że nie mogę oddać mu jego karty. Ten krzyknął: moja matka znów odwala, odcięła mnie. Przeciąłem kartę na pół. Nadal czułem satysfakcję po tym dniu.
Niekoniecznie jest to historia o złym zachowaniu klienta, ale i tak się nią podzielę. Byłem kasjerem w sieciowym sklepie z narzędziami. Mama, tata i kilkoro dzieci, wszyscy w niedopasowanych ubraniach, jednak przyjaźni jak mało kto. Podchodzą do kasy i wyglądają, jakby mieli ciężki dzień. Mają 3 wózki pełne towarów, same podstawowe rzeczy, po jednym ze wszystkiego, co byłoby potrzebne, gdybyś się wyprowadzał lub zaczynał od zera. Papier toaletowy, środki czystości, mop, miotła, żarówki, wózki pełne wszystkiego, co można sobie wyobrazić. Pytam, przeprowadzacie się do nowego miejsca? Kobieta odpowiedziała ze łzami w oczach, że ich dom spłonął. Przeprosiłem ich za zaistniałą sytuację i kontynuowałem skanowanie rzeczy. Suma wyniosła ponad $1000. Sprawdzam ich kartę i okazuje się, że została odrzucona. W tym konkretnym domu towarowym można zaproponować zniżkę do $50 bez zgody kierownika, więc robią to, jednak karta nadal jest odrzucana. Rodzice wyglądają, jakby byli u kresu wytrzymałości, ale przyjmują to z dużym wdziękiem jak na rodzinę z trójką dzieci, która właśnie straciła wszystko. Mama szlocha i zaczyna spokojnie podejmować decyzję, co odłożyć na miejsce. Poprosiłem, żeby zostali tutaj i odciągnąłem kierownika na bok i wyjaśniłem sytuację. Wróciliśmy razem do rodziny, podczas gdy oni nadal wybierali rzeczy do odłożenia. Mój kierownik obniżył kwotę o 50% całej transakcji, a następnie dodał do wszystkiego 10% zniżki dla seniorów i 10% zniżki dla weteranów. Karta zadziałała, a oni byli niesamowicie wdzięczni i prawie zalewali się łzami, gdy pakowałem wszystko do torby. Nigdy nie zapomnę, jak wspaniały był ten kierownik. Nie musiałem nawet niczego wyjaśniać po tym, jak powiedziałem, że ich dom spłonął, a on od razu przystąpił do działania, okazując współczucie. W moim sklepie monopolowym często stosują dość sprytną metodę dymu i luster. Klient wchodzi do sklepu, podchodzi do działu alkoholi wysokoprocentowych, wkłada jedną butelkę pod koszulę, bierze drugą i wraca z nią do kasy. Próbuje kupić drugą butelkę za pomocą karty, o której wie, że zostanie odrzucona. Następnie mówi, że musi zadzwonić do swojego banku i wybiera numer, gdy wychodzi. Takie odwrócenie uwagi często działa. Jestem kasjerem w drive-thru. Przy pierwszym okienku przyjąłem jego kartę i powiedziałem mu, że została odrzucona. Ten mówi, no nic, chyba nic z tego nie będzie. Podjeżdża do następnego okienka, żąda jedzenia, po czym wciska gaz i odjeżdża, prawie zderzając się z innym samochodem. Ten chłopak musiał bardzo chcieć swojego maczka. Jedna klientka krzyczała i oskarżała mnie, że odrzuciłam jej kartę, aby ją zawstydzić. Jakby szesnastolatka zarabiająca minimalną krajową mogła lub miała jakikolwiek powód, by zrobić to kompletnie obcej osobie.
Kilka lat temu, dzień po Bożym Narodzeniu, w sklepie sieci Target kobieta miała 3 wózki pełne przecenionych towarów świątecznych. Mój skaner był zepsuty, więc musiałem ręcznie wpisywać każdy kod produktu. Nie trzeba dodawać, że trochę to trwało. Klientka ciągle narzekała, że sprawiam jej kłopot. W końcu skończyłem księgować jej zakupy i wręczyła mi kartę. Odrzucona. Kazała mi spróbować ponownie. Znowu odmowa. Wzdychając z oburzeniem, wyciągnęła portfel i otworzyła go. Przysięgam, przysięgam, że ta kobieta miała ze 20 kart kredytowych. Zaczęła nimi machać, jakby wybierała karty do tarota. Wręcza mi nową kartę, odmowa. Kolejna karta odrzucona. Kazała mi spróbować jeszcze kilka kart, wszystkie odrzucone. W końcu wkurzona wypisuje mi czek, a ja z radością mówię jej, że ten też jest odrzucony. Odpycha swój wózek i tupie przy wyjściu. Pani za nią pyta, czy jej rzeczy są do wzięcia. Mówię, że tak i patrzę, jak horda ludzi niszczy zawartość wózków. To było niesamowite, niczym oglądanie rekinów pożerających ryby. Miałem gościa, który wyciągnął gotówkę z portfela, aby zapłacić, ale zanim mi ją wręczył, zatrzymał się i powiedział: zaraz, zaraz, przecież mogę zbierać punkty na mojej karcie. Wyciągnął więc kartę i spróbował nią zapłacić. Odmowa. Spróbował ponownie. Odmowa. Powiedział, że w sumie już nieważne i zostawił swoje rzeczy. To było tylko $40, jednak pomyślałem coś w stylu: jednak nie chcesz tych rzeczy, bo nie możesz zdobyć punktów? Nie miałem pojęcia, o co mu wtedy chodziło. Po zeskanowaniu produktów jedna klientka wręczyła mi kartę do zapłaty i jednocześnie poprosiła o nożyczki, żeby pociąć swoją starą kartę. W momencie, gdy ją przecięła, karta, którą mi wręczyła, została odrzucona. Wyszło na to, że pocięła niewłaściwą kartę. Była wkurzona, ale nic z tym nie mogłem zrobić. Kiedyś w takiej sytuacji klientka krzyczała i zaczęła mnie wyzywać, po czym wyrzuciła rzeczy z torebki i zaczęła pokazywać mi drogi makijaż, aby udowodnić mi, że nie jest biedna i spłukana. Czy byłoby mnie stać na szminkę za $50, gdybym była spłukana? Nie, nie byłoby mnie stać. Drobny szczegół, ale właściwie to była szminka, która normalnie kosztuje około $25. Zażądała, żebym coś zrobiła, jakbym była w stanie cokolwiek poradzić. W końcu z odsieczą przyszedł kierownik i oznajmił jej, że musi wyjść, ponieważ nie możemy przepchnąć transakcji kartą, która została odrzucona. Satysfakcja sięgnęła zenitu. Nie zapomnij zostawić suba wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tej serii.